Czym była Kocmyrzówka? Dlaczego biegła pod Wawel? No i co z niej pozostało? To i jeszcze więcej w tym odcinku.
Cześć, witajcie. Ostatni odcinek całkiem nieźle się oglądał. Był on związany właśnie na temat sieci tramwajowej i sieci kolejowej, gdzie się łączyły w Krakowie. Dlatego postanowiłem dzisiaj Wam pokazać kolejne takie miejsce związane właśnie już z nieistniejącą koleją. Nie było to takie proste, ponieważ na internecie nie jest za dużo informacji na ten temat. Trochę pogrzebałem, trochę poszukałem, ale dzisiaj mamy też gościa specjalnego, Kuba.
Cześć.
Kuba związany jest z koleją i stwierdził, że weźmie i pójdzie ze mną i zobaczy fajne nowe miejscówki, które chcę mu pokazać właśnie na temat kolei do Kocmyrzowa, bo Kubuś tam niedaleko mieszka.
Tak jest.
I jak łączyła się z Krakowem Głównym, ale wszystko po kolei. Rozpoczynamy kolejny odcinek Janek Gada. Ja nazywam się Janek. Oczywiście to kanał Janek Gada, ciekawostki, historie, podróże. A więc zaczynamy. Kuba, rozpoczynamy dzisiejszą przygodę. Powiedz mi, gdzie widzisz coś związanego z koleją?
No, zabawne jest to, stoimy w tym momencie na chodniku, który jest prostopadły do alejki wzdłuż wałów wiślanych. Przebiegała tędy dawniej właśnie ta linia 111, o której wspomniałeś, tak zwana Kocmyrzówka. Ciekawostką jest to, że możemy tutaj na chodniku znaleźć jeszcze fragmenty trzech torów, które dawniej tędy biegły.
Jeżeli przemieszczacie się rowerem właśnie wzdłuż wałów wiślanych, to możecie zobaczyć miejsce, gdzie już nie ma żadnych pozostałości po torach. Przemieszczają się tamtędy rowery, ale jest to nasyp dawny kolejowy właśnie 111 i trzeba dodać, że trasa, która prowadziła z Kocmyrzowa, to prowadziła mniej więcej od granicy z zaborem rosyjskim
Stop, żeby nie wkradła się tu nieścisłość. Kocmyrzówka istniała od 1899 roku. Do wybuchu I wojny światowej w 1914 roku kolej znajdowała się na terenie zaboru austro-węgierskiego.
i głównie były nią przewożone płody rolne do centrum Krakowa, a tak samo było tutaj też oczywiście potok pasażerski normalnie prowadzony.
Dzisiaj większości śladów po tej linii już nie ma. Na archiwalnych zdjęciach z okresu PRL, jak ta fotografia zrobiona tuż obok Ronda Czyżyńskiego, możecie jednak znaleźć te miejsca.
Wikipedia może nie kłamie do końca, ale nie mówi całej prawdy. Według tego, co tam znajdziemy, to linia numer 111 w kierunku na Nową Hutę szła właśnie po Wale Wiślanym. Tam jest podane, że obecnie jeżdżą rowerzyści, ale nie jest to prawdą, ponieważ owszem, w tym fragmencie szła po Wale Wiślanym, ale następnie odbijała w stronę ulicy Stachowskiego w kierunku obecnej ulicy Fabrycznej. A teraz co to są ortofotomapy, bo właśnie na nich sugerowałem się, tworząc tą poprawkę. W 1944 roku Niemcy zrobili zdjęcia Krakowa lotnicze i następnie w latach 60., 70. oraz w latach 90. powstawały kolejne ortofotomapy, czyli zdjęcia, na podstawie których wykonywano plany miast i między innymi właśnie Krakowa. Możemy sobie to porównać z obecnymi zdjęciami satelitarnymi, na przykład na mapach Google'a. No i co? Ja zrobiłem właśnie takie porównanie i dzięki temu odkryłem ten błąd, który znajduje się przy opisie na serwisie Wikipedia. W tym miejscu zaledwie kawałek dalej, gdzie kończy się ulica Podgórska i zaczyna ulica Stachowskiego, już linia numer 111 mocno odbijała od samego wału wiślanego. A czym to było spowodowane? No tutaj jest sprawa też dość prosta, ponieważ kawałek dalej znajdowała się tuż przy Wiśle jednostka wojskowa, więc linia kolejowa musiała ją ominąć. Na terenie tej jednostki wojskowej zostały zachowane też fragmenty dawnego fortu austriackiego. Jeśli interesuje Was historia fortów, to też znajdziecie na moim kanale filmy o tej tematyce.
Przemieszczając się dalej na wschód, w kierunku Dąbia, na razie nie znajdziemy pozostałości po torach. Za to ulica Stachowskiego przechodzi w Zieleniewskiego. Niestety, również dawne zabudowania fabryki tej rodziny pewnie za niedługo całkowicie znikną. Przy ulicy Grzegórzeckiej 69, za teatrem Varieté, czyli dawnym kinem Związkowiec, zastajemy niestety taki przykry widok. Idąc dalej ulicą Grzegórzecką w kierunku ulicy Fabrycznej, widzimy duży, pusty plac. W tym miejscu w latach 90. znajdowały się dawne hale magazynowe, które były zaadoptowane m.in. na sklep Supersam. Platformy wokół nich wskazywały, że mogły prowadzić kiedyś do nich bocznice. Obecnie wszystko jednak zostało zrównane z ziemią.
No i w końcu docieramy do ulicy Grzegórzeckiej, prawie że już jesteśmy na skrzyżowaniu z ulicą Fabryczną. No właśnie, Fabryczna. W takim razie tutaj za nami widać bardzo dobrze zachowane na ulicy fragmenty toru kolejowego linii 111, a nazwa Fabryczna wskazuje, że było tutaj mnóstwo fabryk, rzeczywiście między innymi Polmos Kraków, który jeszcze do niedawna budynki istniały Polmosu. Ta linia była bardzo ważna Jeżeli chodzi o komunikację kolejową z innymi fabrykami. Idąc tutaj właśnie przez odnogę ulicy Grzegórzeckiej w kierunku Dąbia, możecie zobaczyć pozostałości szyn kolejowych, które są wtopione w asfalt.
Dalej linia przecinała obecnie istniejącą Aleję Pokoju, następnie skręcała na wysokości teraźniejszej ulicy Jana Pawła II w stronę aktualnie istniejącego centrum Nowej Huty. Mniej więcej na wysokości Ronda Czyżyńskiego linia rozchodziła się na trzy kierunki. Jeden do Mogiły, ten odcinek został wcześniej zamknięty. Drugim były tory do wytwórni papierosów Czyżyny, trzeci zaś to Bieńczyce i następnie przez miejscowość Prusy aż do Kocmyrzowa. Tutaj ciekawostka. Obecnie tramwaje jadące na Wzgórza Krzesławickie korzystają z dawnego mostu kolejowego Kocmyrzówki.
Znacie już plus minus przebieg po terenie Krakowa linii numer 111. Pokazałem Wam oczywiście te rzeczy, które jeszcze istnieją na terenie pobliskim centrum miasta. A my wracamy z powrotem pod Galerię Kazimierz i ruszamy dalej w kierunku Wawelu. W latach 90. W tym miejscu jeszcze jeździły pociągi. Ja pamiętam za dzieciaka właśnie tutaj nie było Galerii Kazimierz, była rzeźnia w tym miejscu, to też temat na jakiś odcinek. No i właśnie tutaj dojeżdżały pociągi towarowe, głównie lokomotywy, które się wycofywały i pamiętam, że miałem straszną radochę, jak tutaj na przykład z babcią wybierałem się nad Wisłę, właśnie żeby zobaczyć, jak wycofuje się lokomotywa.
W tym miejscu, przy ulicy Podgórskiej, kończyły się w latach 90. XX wieku tory. Fragmenty w okolicach od ulicy Fabrycznej przez obecną Aleję Jana Pawła II i dalej w kierunku Czyżyn nie jeździły już od lat 70. W takim razie, w jaki sposób mogły tu dojeżdżać wspomniane pociągi? Było to możliwe dzięki połączeniu zbudowanemu przez Niemców w roku 1943, tuż przy posterunku kolejowym nad Wiśle. W latach powojennych, w czasach komunistycznego terroru, wagony na tej nastawni również przepychali więźniowie, w parę osób, własnymi rękami. Tymczasem my znajdujemy się z powrotem pod Galerią Kazimierz, gdzie znajdowała się stacja Kraków Grzegórzki.
Z opowieści mojego świętej pamięci dziadka też wiem, że istniało połączenie do głównej trasy Kraków-Rzeszów. Zaraz Wam zresztą to miejsce pokażemy.
Za nami dokładnie jest stacja paliw Orlen, jest ukryta w drzewach, to nie będzie jej tak dokładnie widać, ale w tym miejscu właśnie był jeden z rozjazdów, który szedł, rozjazdów, dobrze powiedziałem?
Tak jest.
Połączeń to jest trasa kolejowa numer 91.
Obecnie jest to linia 91 z Krakowa Głównego biegnąca aż do Medyki.
I tutaj była właśnie stacja kolejowa, jak był jeszcze potok pasażerski, a następnie ta trasa skręcała w stronę Krakowa Głównego.
W dole mamy garaże i zresztą to bardzo dobrze sugeruje, jaka jest różnica poziomów i że ten rozjazd musiał być w tym dokładnie miejscu. Tutaj obok widzimy już trasę odnowionej szybkiej kolei aglomeracyjnej oraz trasy w stronę Rzeszowa. Dokładnie w tamtą stronę jest kierunek Rzeszów. W przeciwną stronę mamy już wjazd na Kraków Główny i budowana nowa arteria kolejowa. Tak więc tuż przy Wiśle, za stacją paliw Orlen, właśnie w tym miejscu przez różnicę wzniesień możemy dojść do tego, że było połączenie kolejowe i że tutaj właśnie prowadził nasyp.
Kolej rozchodziła się na dodatkowe bocznice, bardzo długie bocznice. Na mapie 1939 roku widzimy również, że ta kolej skręcała w stronę obecnie Muzeum Inżynierii Miejskiej, czyli dawnej zajezdni tramwajowej. Czyli jest duża możliwość, że tamtędy właśnie były przetaczane tramwaje, które pokazywałem, niemieckie many, bo nawet to jedno zdjęcie sugeruje, że jest robione nad Wisłą, kiedy jest przestawiany na tor sieci tramwajowej tramwaj marki MAN z Norymbergi.
Tymczasem po drugiej stronie mamy rozwiązanie też zagadki związanej z bocznicą. Jest kawałek toru. Również kawałek dalej, na terenie gazowni miejskiej, znajdują się pozostałości szyn.
Znaleźliśmy taką ciekawostkę niezwiązaną stricte z Kocmyrzówką, ale znaleźliśmy wkręcony element metalowy, który wygląda mi na wkręt do mocowania podkładów kolejowych.
No ale Kuba, to jest możliwe, bo jeżeli jedna z bocznic szła tędy w dół i tam właśnie dalej była zresztą dwutorówką, no to jest to bardzo możliwe, że to jest wkręt kolejowy.
Wiesz co, jest to możliwe, ale on tu jest zamontowany jako jakiś punkt geodezyjny, bo to są wkręty używane do mocowania szyn do podkładów. Więc on na pewno nie był zamontowany na ścianie bądź co bądź pionowej.
Idziemy właśnie po moście Powstańców Śląskich, ale tutaj w tym miejscu znajdował się wcześniej most Krakusa, dlatego jak zobaczycie wiele archiwalnych zdjęć, gdzie będzie most w stylu budapesztańskim, to jest dokładnie ten most i właśnie on powinien być dla Was wskazówką, jak szła ta linia kolejowa po brzegu Wisły, dlatego Wam o tym mówię w tym momencie. I dokładnie wyruszyliśmy spod Galerii Kazimierz, czyli z tej strony.
I tutaj właśnie w dół schodziła linia kolejowa z Kocmyrzowa jako bocznica już w stronę Wawelu. Tutaj cały czas dołem szła kolej. Były dwa tory tej bocznicy. I dlaczego akurat w tym miejscu to się, Kuba, znajdowało? Ponieważ tutaj były możliwe przeładunki na statki, które po prostu spuszczały towar dalej Wisłą.
O.
I co ciekawe też, że w latach wojennych 39-45 to też było idealne miejsce do szmuglowania towaru. Jest to bardzo duży obszar i okupanci niemieccy nie byli w stanie.
No tak, więc władzom ciężko było cokolwiek wykryć.
Tak. No i teraz ciekawostka, bo Kubusiowi pokazuję stare zdjęcie i dokładnie w tym miejscu, gdzie się znajdujemy w dole, znajdują się wagony. Bardzo, bardzo duża ciekawostka, jeżeli chodzi też o kwestię tutaj starych fotografii. To można znaleźć z lat 40. na jednej z niemieckich stron. Tutaj też warto zwrócić uwagę na jedną rzecz, ponieważ te fotografie, przynajmniej dwie, które już tam znalazłem, nie mogłem dopasować budynków, miejsc, które obecnie się znajdują. I dopiero tak zastanowiłem się, no zaraz, zaraz, ale co by było, jakbym to odbił lustrzanie? I po zrobieniu tego właśnie w programie graficznym okazało się, że tak, że jest źle zrobiony skan. Kuba, co widzimy po drugiej stronie Wisły?
Widzimy ciekawostkę, widzimy pochylnię, która obecnie służy jako zwykła pochylnia z chodnikiem dla pieszych, aczkolwiek dawniej najprawdopodobniej w tym miejscu mogła znajdować się rampa kolejowa służąca właśnie do zjazdu tutaj na samo nabrzeże.
Tak, więcej dodam, to była pochylnia i zaraz znajdziemy się przy kolejnych pochylniach, zarówno po jednej i po drugiej stronie Wisły. Według tego, co udało mi się znaleźć w internecie, po stronie Podgórza były dwie takie pochylnie, a po stronie właśnie tutaj Krakowa, Kazimierza były trzy takie pochylnie i się znajdziemy na pewno tutaj przy dwóch z nich i też miniemy dwie po drugiej stronie Wisły. Tutaj pierwszą już widzicie po stronie Podgórza. Za chwilę Wam pokażemy jedną taką właśnie, która jest po stronie Kazimierza przy ulicy Mostowej. Teraz tak, dalej ta kolej się ciągnęła wzdłuż i jeszcze zakręcała prawie pod Wawel. A my tutaj z Kubusiem powoli kończymy dzisiejszy odcinek. Znajdujemy się z obydwu stron, są pochylnie. To już przed chwilą powiedzieliśmy, do czego one służyły. Właśnie to jest druga pochylnia, która jeszcze została tutaj po czasie kolejowym, tutaj kiedy była bocznica. No i właśnie tuż za nami widzimy most Grunwaldzki. Zobaczmy sobie to od tej strony, może będzie widać. O, tak teraz lepiej. I właśnie mniej więcej w tym miejscu, oczywiście mostu wtedy nie było i kończyła się tam właśnie ta bocznica kolejowa i prowadziła ona mniej więcej w kierunku osady Rybaki. Co jeszcze możemy dodać? Ta linia kolejowa z Kocmyrzowa istniała mniej więcej od roku 1899 do roku 1970. Systematycznie była wyłączana z racji, że nowo powstająca część Krakowa, którą Kubuś zna bardzo dobrze, czyli Nowa Huta, miała dobudowywane kolejne szlaki komunikacyjne sieci tramwajowej. No i było etap po etapie wyłączana Kocmyrzówka. Całkowita jej likwidacja nastąpiła dopiero w 2003 roku.
Warto jeszcze wspomnieć, że w samej Nowej Hucie zachowało się kilka takich reliktów tej dawnej linii kolejowej. Między innymi w okolicy Ronda Czyżyńskiego przy restauracji McDonald's stoi jeszcze znak związany właśnie z tą linią kolejową. I drugie takie pozostałości po wiadukcie, obecnie kładka dla pieszych, znajdują się w okolicy ulicy Wańkowicza. Jest to kładka łącząca ulicę Wańkowicza z ulicą Stadionową. To też jest dawny właśnie wiadukt kolejowy.
I przy cmentarzu, tak? Resztki torów.
Tak, przy cmentarzu jeszcze są w asfalt wtopione fragmenty torów właśnie linii Kocmyrzówki. I jeszcze właśnie wspominałem o tym wiadukcie przy ulicy Wańkowicza. To jakieś może 100 metrów dalej w kierunku wzdłuż ulicy Stadionowej jest budynek obecnie w rękach prywatnych, ale budynek właśnie dawnej stacji na linii tej Kocmyrzówki.
Tak, ale ja nie wiem, czy tam dobrze widziałem, że w stronę Wadowa idzie droga i tam też jest pozostałość mostu kolejowego, w sensie filary, które się łączyły razem z Kocmyrzówką bodajże.
Tak. Tak jest, tak jest. To też są właśnie fragmenty dawnego, dawnego wiaduktu na Kocmyrzówce.
No to macie już wskazówki, gdzie szukać pozostałości po linii 111. My tymczasem kończymy. Ja zapraszam Was na swojego Instagrama. Kubuś nie ma swojego Instagrama, więc niestety tam nie zajrzycie. Oczywiście zapraszam do komentowania, czy w Waszych właśnie okolicach były jakieś też takie ciekawe linie kolejowe, które już nie istnieją. Ogółem piszcie komentarze, najfajniejsze nagrodzę serduszkiem. Oczywiście zostawiajcie lajki. Tak samo dawajcie subskrypcję i klikajcie w dzwoneczek, wtedy będą Wam się powiadomienia pojawiać o nowym odcinku. Tymczasem kończymy i do następnego. Trzymajcie się, cześć!
Cześć.
Aha, i jeszcze jedno, zanim ktoś napisze: hej chłopie, ale po tej bocznicy to jeździły same pociągi towarowe, to pragnę dodać, że po drugiej stronie zakola Wisły jest most Dębnicki. W jego miejscu kiedyś szedł most kolei obwodowej. Tylko to już temat na osobny odcinek.